Dzień dobry Państwu. Nazywam się Henryk Krzyżowski. Staram się o fotel burmistrza z Ligi Samorządowej Ziemi Pszczyńskiej. Tą funkcję pełniłem w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Swój program przedstawiłem na portalu pless kropka p l i zachęcam, żeby Państwo zapoznali się z tym programem. Z tego programu dowiecie się Państwo o moim przebiegu pracy zawodowej, o moich osiągnięciach w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem oraz o zamierzeniach na lata dwa tysiące sześć do dwa tysiące dziesięć. Serdecznie zachęcam Państwa do głosowania na mnie oraz na radnych do Rady Miejskiej i Rady Powiatowej naszego ugrupowania. Jeszcze raz powtarzam, Liga Samorządowa Ziemi Pszczyńskiej. Dziękuję Państwu.